Cześć kochani, dzień dobry wszystkim. Tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam Was w czytaniu miesięcznym. Będziemy dzisiaj omawiać luty 2026. Styczeń już za nami, bardzo, bardzo to leci. Pięknie Wam dziękuję za Waszą obecność na moim kanale. Pięknie Wam dziękuję za maile, za wiadomości, za kawki, za obecność na targach. Najbliższe odbywają się w Toruniu 31 stycznia i 1 lutego, czyli już w ten pierwszy weekend lutego. Do zobaczenia wszystkim tym osobom, które chciałyby się ze mną spotkać na żywo i w ten sposób skorzystać z czytania u mnie. Jeżeli nie możecie się pojawić, to zapraszam do czytań zdalnych w formie nagrania, opisu, rozmowy. Takie czytania są tak samo jakościowe. Nie kontaktujemy się przez fizyczną sferę tylko i wyłącznie. Zawsze, od zawsze kontaktujemy się przede wszystkim mentalnie. Wszyscy jesteśmy wibracją i nic nie szkodzi, że się nie widzimy. Czujemy się zawsze. Zapraszam również na mojego bloga. Tam za niedługo pojawi się nowy tekst, na którym już pracuję. I chciałabym Was też poinformować, że 15 lutego jestem w Warszawie na jednodniowym wydarzeniu ezoterycznym Ezofest w niedzielę. To wydarzenie ma miejsce w Pałacu Kultury i Nauki. To chyba tyle z mojej strony. Życzę Wam wszystkiego dobrego, wspaniałego miesiąca i przechodzimy do prognozy. Cześć zodiakalne rybeńki. Luty 2026 dla Was. Najpierw wylosujemy sobie runę na ten miesiąc. Thurisaz. Runa przede wszystkim asertywności, czyli jakimś okolicznościom, być może też osobom naruszającym Wasze granice, trzeba będzie stawić opór, pokazać te granice. Thurisaz jest również runą konkurencji, rywalizacji. Możliwe, że będziecie startować w jakichś zawodach, w jakichś konkursach, w staraniu się o jakieś dotacje. Możliwe, że też chodzi o Obronę swojego zdania, obronę swojego stanowiska, albo też awans, czy też nową pracę. W tym sensie Thurisaz może mówić o procesach rekrutacyjnych. W Thurisaz jawimy się jako osoba rzetelna, profesjonalna. Mamy troszkę taką przewagę w sobie energii męskiej i potrafimy przy pomocy tej runy, więc warto ją też stosować jako amulet, jako talizman, jako wzmocnienie energetyczne, zastosować w sytuacjach, gdzie musimy się wykazać, gdzie chcemy się wykazać, gdzie chcemy coś zdobyć, coś zyskać. Może też ta runa mówić o mężczyźnie, który mocniej zaznaczy się w waszym życiu. Może to być szef, przełożony, urzędnik. Często Thurisaz mówi o osobach reprezentujących prawo, wojsko, więc noga z gazu, kochani. Może też mówić o osobach, które wyznaczają nam nasze granice, albo też narzucają nam jakiś sposób działania. To są często osoby autorytarne, silne, dominujące. Wy też kimś takim możecie się jawić w lutym. Luty to również wasz miesiąc urodzinowy, więc wszystkiego najlepszego. Dobrze, zobaczymy, co ma do powiedzenia tarot. W tym miesiącu korzystam z nowej talii, prezentu, za który bardzo, bardzo dziękuję. Ta talia nazywa się, zerkam na pudełko, Magical Hours Tarot. A z kielichów 3 kielichy, 9 kielichów. Bardzo ładnie. Ryby. Dwójka buław. To lutowe czytanie będzie troszkę inne, to będzie takie bardziej flow, bardziej podążamy za intuicją, za tym, co się pokaże. I zobaczymy, jak to dla Was zagra. Powiedzcie mi w komentarzu, poprzez komentarze lub też poprzez maile, jak Wam pasuje takie prowadzenie, jak Wam to gra. Sprawiedliwość, Król kielichów, Królowa monet, <clears throat> As mieczy, 8 monet. Początkowa energia tego miesiąca to jest decyzja, to jest rozważanie jakiegoś ruchu. W dwójce buław jesteśmy troszkę w rozkroku, troszkę w refleksji, również na takim etapie koncepcji, obmyślania planu na przyszłość. Może być też tak w związku z tymi kartami towarzyszącymi, że zastanawiacie się nad jakąś relacją, czy w nią wejść, czy też czy ją kontynuować, czy też którego z partnerów, którą z partnerek wybrać. Bardzo ten wyraz wzmacnia sprawiedliwość, to również jest karta decyzji, to jest karta również analizy, wszelkiego spisywania za i przeciw danym sytuacjom, danym osobom, danym ruchom. Może być też tak, że ten król kielichów jawi się jako oferent, propozycja uczuciowa. To jest też zaproszenie do dialogu, być może też do jakiegoś wspólnego przedsięwzięcia. I w sprawiedliwości podejmujecie decyzję, czy tą ofertę przyjmujecie, czy też nie. To może być związek, zaproszenie do związku, zaproszenie do zgody, rozważenie wspólnego projektu, działania, kierunku, lub też to może być propozycja zawodowa, tym bardziej, że miesiąc kończycie w pracy, w takiej energii zaangażowania w jakieś działania. Mogą to być jak najbardziej twórcze działania z racji tego Króla Kielichów, ale może to być również podjęcie pracy, podjęcie szkolenia z racji tego, co się przed Wami otwiera. Bo tutaj z racji zarówno Durisa, jak i tych kart może być sekwencja, czy też możliwość awansu zawodowego, zmiany pracy, która będzie wymagać od Was podniesienia kwalifikacji, nauczenia się czegoś nowego, zgłębienia bardziej wyspecjalizowanej, zaawansowanej wiedzy. As mieczy to wiedza, ósemka monet to są szkolenia, to jest podjęcie nauki, to jest duża wnikliwość, dociekliwość, praca na szczegółach, a sprawiedliwość często mówi nam o sprawdzaniu naszej wiedzy, o weryfikowaniu jej, o zdawaniu egzaminów. Tutaj też może być ocena roczna i myślę, że ona będzie bardzo pozytywna dla Was. Ktoś ewidentnie widzi Was potencjał, możliwe też, że zaproponuje spółkę, partycypowanie w jakimś ambitnym projekcie lub też zaprezentowanie jakiegoś takiego pomysłu, Waszego pomysłu, złoży otwarte zapytanie, jaki jest Twój pomysł, jaka jest Twoja idea na rozwiązanie jakiegoś problemu, bądź też na jaki jest Twój pomysł na Twoją dalszą karierę. Oczywiście tego typu kwestie mogą się też realizować w życiu uczuciowym. Pokazała się nam tutaj para, dwójka buław już jest kartą parzystą. I mamy parę Królowej Monet i Króla Kielichów. Te dwie karty, te dwa żywioły się komplementują, więc jest to dobrana para. Jest to szczęśliwa para. Oczywiście tutaj, jeżeli mówić o związkach, przedstawiają się też w tych kartach ważne rozmowy na temat tego, co dalej, jaki będzie kolejny krok. Może tu być myśl o formalizacji związku, tym bardziej, że mieliśmy asa kielichów i trójkę kielichów oraz dziewiątkę kielichów w kartach przełożenia. I tutaj jest określanie tak naprawdę bardzo sensowne, bardzo konkretne warunków, czyli nie idziemy tylko tak za głosem serca, kompletnie bez rozsądku. Tutaj spotyka się para, czy rozmawia ze sobą para, która jest doświadczona. Para, która ma za sobą przeżycia niekoniecznie pozytywne, niekoniecznie łatwe, które Zaznaczają, czy też otwierają drzwi rozsądkowi, myśli, umysłowi, tak żeby uniknąć doświadczeń z przeszłości, bo w sprawiedliwości bierzemy pod uwagę to, czego doświadczyliśmy. Wyciągamy wnioski, wyciągamy lekcje z naszych doświadczeń. Więc z tym wiąże się również taka odpowiedzialność za przeszłe i przyszłe decyzje. I myślę, że możecie dokonać takiego mądrego rozrachunku, że te decyzje, które zostały podjęte, były właściwe, a jeżeli nie, tutaj też jest ocena nie tylko siebie, ale również partnera, partnerki, czy to uczuciowej, czy też biznesowej i zmiana kierunku działania, zmiana sposobu funkcjonowania w danej relacji, w danym układzie, tak żeby każda ze stron, to jest ta ósemka monet, czuła się komfortowo. Także bardzo udany miesiąc, bardzo perspektywiczny. Określajcie granice, o tym przypomina Durisas, bądźcie asertywni, bądźcie też konsekwentni, o tym mówią zarówno te karty, jak i Durisas w swoich postanowieniach i decyzjach. Bo zarówno Wy będziecie się z tego rozliczać, jak i będziecie rozliczani, ale myślę, że bardzo dobrze się to tutaj sprawdzi, ponieważ ocena jest pozytywna. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego. Aha, jeszcze jest jedna kwestia. As mieczy. Możliwe, że niektórzy z Was będą tutaj decydować o tym, czy poddać się jakiejś operacji, którego lekarza, chirurga wybrać, jaki sposób leczenia wybrać. Ósemka monet mówi, żeby zanurzyć się w detalach, w szczegółach. Możliwe, że wcale nie trzeba tej decyzji podejmować tak szybko, tak? Macie na to czas. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.